Dodatkowe znaki w postaci kropek, kreseczek, daszków, haczyków. Znakami diakrytycznymi nazywa się litery z takimi dodatkowymi znakami, aby zmienić sposób odczytania litery i stworzyć nową wymowę. W polskim alfabecie mamy aż dziewięć liter, które zawierają znaki diakrytyczne. Jaki mają wpływ na RODO? Można powiedzieć, że są to dwa rodzaje wpływu. Jeden dotyczy samych danych osobowych i sposobu ich zapisu, drugi to kwestia bezpieczeństwa informacji. Od niedawna jest możliwa rejestracja domen internetowych zawierających polskie znaki diakrytyczne. Domena zawierająca polskie znaki diakrytyczne może być wpisana w pasku adresu przeglądarki W W W z zachowaniem niezmienionej formy. Wpis nazwy domeny ze znakami powoduje automatyczne przetłumaczenie jej przez przeglądarkę na postać zgodną z wymaganiami D N S. Może to spowodować zmylenie odbiorcy wiadomości co do autentyczności nadawcy. Istnieje dwadzieścia głównych znaków diakrytycznych, które pojawiają się w wielu różnych systemach pisma. Jako ciekawostkę można podać, że istnieje zdanie zawierające wszystkie polskie znaki diakrytyzowane i jest to zarzucić gęślą jaźń. Jest to najkrótsze zdanie, które zawiera wszystkie polskie litery diakrytyzowane. Jest w pełni poprawne gramatycznie, ale nie przekazuje ono sensownej treści, co z kolei skutkuje ryzykiem, że na przykład literkę E w adresie domeny pomylimy z literką E, co będzie przekierowywało nas na inną stronę.